jedenastego lipca mamy dwa tysiące dwudziesty czwarty. Wjeżdżam sobie właśnie. No, nie jest to Park trzeciego Maja, ponieważ Park trzeciego Maja jest tutaj, a ja sobie dzisiaj pojadę tędy. Nigdy jeszcze tędy nie jechałem. A mówię, zobaczymy, jaka to będzie trasa. To jest właśnie Park trzeciego Maja, to jest jeden wjazd do parku, a tutaj jest wiadukt i zazwyczaj tędy wjeżdża się. Się wchodzi do parku, a ja sobie pojadę tędy dzisiaj. Zobaczymy. No właśnie, tu jest wejście do parku trzeciego Maja, a ja sobie pojadę tam prosto pod wiaduktem. No to jest ciąg dalszy trasy. To jest Park trzeciego Maja. No tutaj pod nami jest tunel, w którym jeżdżą pociągi pod ziemią. Tam jest zaraz stacja Łódź Nieciarniana. Dobra. Jadę sobie ciąg dalszy. To jest Park trzeciego Maja. A ja sobie jadę tam prosto. No. Jadę sobie stamtąd. To właśnie mówiłem o tym tunelu. I nad tym tunelem, nad tym tunelem sobie jechałem rowerem. I tam zaraz jest stacja Łódź Nieciarniana. No tu proszę, pociąg sobie jedzie. Ale duszno dzisiaj, gorąco strasznie już. Widzewa, jak widać. A tu wjeżdżam sobie w Park Widzewski. Jest fontanna.
Nadal Park Widzewski. Bardzo ładny park. Jeśli chodzi o drzewa i tak dalej, ale jeśli chodzi o alejki, ławeczki, to bardzo zaniedbane. A szkoda. Dobra, jadę dalej. dziesiąta pięćdziesiąt cztery. Włóczniczarniana. W drodze na Dąbrowę. Tam zaraz już blisko mam Dąbrowę.